<clears throat> A to jest akwedukt, niezwykle ważny dla...
Już zaraz, już zaraz.
A więc Rzymianie postanowili... Na dzisiaj koniec.
Cześć, mamo! Miałem wyjątkowo udany dzień.
Cieszę się, skarbie. A gdzie Karolek?
Proszę o gałkę i potrójne krówkowe zaklejające usta z kawałkami czekolady, masłem orzechowym i polewą.
I dodatkowa gałka dla mojego najlepszego klienta. A, proszę.
Wracajmy, zanim nakryją nas mamy. Karolku, twoja twarz.
A?
Karolek, jesteś wreszcie.
Pa, Karolku.
Paolo, do zobaczenia jutro w kolejnym pełnym atrakcji dniu w szkole. No dalej, dalej, bo lody się rozpuszczą. Hurra!
Czy ja kiedyś zmądrzeję?
Gałka moich ulubionych z dużymi kawałkami czekolady. O, co się stało?
O, to niestety mój ostatni dzień. Wyciśnijcie z niego, co się da.
Co? To pański ostatni dzień? Jak to?
Jesteście moimi jedynymi klientami.
A?
Nikt już nie kupuje lodów.
A my to co? Kupujemy wszystkie.
Ale to stanowczo za mało. Wszyscy teraz chcą się odżywiać zdrowo. Moich lodów nikt już nie uważa za zdrowe.
Ale...
Ale...
Tak więc już od jutra nie ma więcej moich lodów.
Koszmarny Karolek i sen o lodach.
Koniec moich lodów! To niesprawiedliwe!
Karolku, masz ochotę na marchew?
Nie, dzięki. Chyba że masz lody marchewkowe.
Ja?
Wszyscy jedzą warzywa.
Jest ciężko, Karolku, coś o tym wiem. No.
Karolku, Damianku, kolacja.
Jestem głodny. Co na kolację? O, kiełbaski?
Tak, Karolku, z marchewki.
Mniami.
Co? Kiełbaski z marchwi?
Z marchewkami z wody i puree z marchwi.
Skąd tu tyle marchewki?
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Ona jest naprawdę bardzo zdrowa.
A co na deser?
Ciasto z marchwi.
Nie do wiary.
A więc Rzymianie postanowili, że zbudują...
Zobaczmy, co leci na innych kanałach.
To naprawdę pyszna surówka z bakłażanem, morelami, papryką i cukinią. Dodaj też bazylię, nieco tartej marchwi i gotowe.
To warzywa! Wynoszę się stąd! Marchew, lody, więcej marchwi.
Z ostatniej chwili od dzisiaj lody przestają istnieć. Powtarzam, lody przestają istnieć. Przestają istnieć!
Ej, co ty właściwie kombinujesz? Odpowiadaj, jak pytam, Gamoniu. O, co to jest?
Moja nowa roślinka. Dostałem od panny miodzik.
Ale po co grasz?
Żeby ta roślinka rosła i była szczęśliwa, wspieram ją, grając i śpiewając.
<laughs> O, a to po co?
Pora karmienia. Roślinka musi być regularnie odżywiana.
Co jej dajesz?
Specjalny pokarm dla roślin.
A jeśli ona woli kanapkę? Ja nie będę ci czytał poezji. Ej, chcesz zobaczyć najnowszy numer Karakecka Kung Fu? Chcesz? Aha, brakuje muzyki.
Karol, czy wiesz, która dopiero jest godzina?
Tak, to czas dla rodziny.
Co ty wyprawiasz?
Twoja roślina polubiła mnie.
To oczywiste. Macie to samo IQ.
A ty, mądralo, się nie wtrącaj!
Ale numer! Karolek znalazł sobie przyjaciela. Szkoda, że to tylko warzywo.
Tak się składa, że to nie jest warzywo. Jej łacińska nazwa...
O, wcześnie wstaliście. Karolku, pamiętasz, że dziś zajmujesz się domem? Odkurzacz sam nie odkurzy.
Ona nie lubi poezji.
O?
Och, gdybym miał roślinę, nauczyłbym ją jeść śmieci, żebym już nigdy więcej nie musiał sprzątać. O! O! Ty dzwoniłaś do drzwi? Ekstra! Zaczekaj tu chwilę. O, ta roślina sama umie się przemieszczać.
Karolku! Niemożliwe, żebyś już skończył.
Dobra, dobra. Ach, nienawidzę tego. Ach, hurra, skończyłem! Pora chwilę odpocząć. Głupi Damianek i jego głupia roślina tak wcześnie mnie dziś obudzili.
To do mnie!
Przyszliśmy zobaczyć twoją roślinę. Jak się miewa?
Tada! O, jest urocza.
Co zrobiłeś, że urosła taka duża?
Karmiłem ją regularnie i recytowałem jej wiersze. O, tak! A szczególnie lubi sardynki.
Chłopcy, czy będziecie się bawić?
O, tak! Cudowny pomysł! W co się pobawimy?
Sardynki!
Doskonale. Zaniosę tę roślinkę do twojego pokoju.
Tak, proszę, mamo. Nikodem i ja będziemy liczyć, a ty się schowaj.
Och, cudownie!
1, 2,
1, 2, 3,
10!
10!
Szukam! Koło mety nie wolno! Ciekawe, czy jest tutaj.
Ej, niektórzy ucinają sobie drzemkę.
Widziałeś gdzieś Nikodema albo Antosia?
Nie, bo spałem na tręcie. Widziałem tylko wewnętrzną stronę swoich powiek. Ja tu spałem!
Ale Karolku...
Precz!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
A teraz oddajcie mi pokłon.
Żyje królowa Wandzia Wielka!
Nie tak prędko, Wandziu!
O, to ser Karolek niesamowicie dzielny i przystojny.
Rycerze, aresztować królową!
Och, puśćcie mnie! Jestem królową, królową Wandzią Wielką!
<laughs> Już nie! Twoje rządy dobiegły końca! Wyprowadzić ją!
Zdrada! To jest zdrada!
Wredna królowa Wandzia obalona!
Hurra! Poddani, radujcie się! Mamy nowego króla! To nasz król!
Jak będę królem.
Dzisiaj rozpoczyna się nowa era, naprawdę koszmarna. Niniejszym mianuję księcia Ola wicekoszmarnym królem.
O, ekstra! Dzięki, Karolku!
No i wprowadzam kilka nowych reguł, chciałem powiedzieć praw. Od dzisiaj wszyscy nauczyciele będą pracowali w mojej fabryce keczupu. Każdy, kto zostanie przyłapany na myśleniu choćby o warzywach, będzie wtrącony do lochu. Mamo! To samo dotyczy opiekunek dzieci. Tak? Czego chcesz, mieciu zwany muskularnym?
Nie wiem.
Karolku, królu Karolku, przychodzę w imieniu niektórych twoich poddanych.
Zbliż się i mów, o co ci chodzi, ojcze.
No więc...
Ale nie tak! Wedle naszego prawa wszyscy muszą krzyczeć!
A, no dobrze. Poddani protestują przeciw twoim nowym prawom!
Ojcze, ośmielasz się krytykować króla?
Przecież tylko zwracam uwagę.
Wtrącić do lochu!
Nie bądź koszmarny, Karolku!
Taki już mój fach. Więcej frytek!
Więcej frytek!
Więcej frytek dla króla!
Więcej frytek! Więcej frytek!
Nie dam ci więcej frytek, Karolku. Pora iść spać.
Chwila, moment. Nie możesz mi mówić, co mam robić. Jestem królem i nigdy więcej nie pójdę spać!
Ależ, Karolku!
I skazuję cię na banicję!
Co?
Tak, na banicję. Resztę życia spędzisz na mokradłach. Wyprowadzić!
Nie bądź koszmarny, Karolku.
Na czym to ja skończyłem? A tak, wezwać królewskiego wytwórcę zabawek.
Najwyższy czas. Patrz, zaprojektowałem straszliwą broń. Największy na świecie miotacz brei. Za jego pomocą będę mógł obronić swoje królestwo przed każdym i będę nie do pokonania!
Świetnie, ale jeden mały drobiazg. Nie jestem pewien, czy to będzie działać.
Co?
Bo widzisz, panie, ta konstrukcja może nie wytrzymać sił generowanych przez tak duże ilości brei.
Czy ty też chcesz trafić do lochu?
O nie, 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 nie. Wszak jestem tylko głupcem, królu. Wykonam polecenie.
<laughs> Jak dobrze być królem!
Karolku, uwolnij nas natychmiast.
Zamilcz, bo inaczej będziecie dostawać tylko chleb i wodę.
To więcej niż dostajemy teraz.
Milcz, robalu, i złóż pokłon swojemu królowi. <laughs> Zapomniałem, że nie możesz. <laughs> Zdetronizowana królowo Wandziu, czy przyznasz wreszcie, że jesteś najbardziej apodyktyczną osobą na świecie?
W życiu zawsze będziesz bardziej apodyktyczny niż ja!
On zawsze był koszmarny.
Jak brzmi to słowo, które zaczyna się na B?
Beksa?
Bezczelność?
Dziękuję. To znaczy, cicho, robalu! Zbrzydło mi to! Zorganizujemy... Jak się to nazywa?
Turniej.
Tak, właśnie. I ty weźmiesz w nim udział.
Gorzko! Tego pożałuję!
It's so easy being me. I'm Horrid Henry.
Będziemy potrzebowali...
Dobrego zawieszenia,
Tak, dobrego zawieszenia.
układu kierowniczego i hamulcowego.
I rakiet!
Rakiet?
W Wielkiej Księdze Gokartów napisano, że dodatkowe wyposażenie może mieć negatywny wpływ na aerodynamikę.
I odrzutowe turbodoładowanie.
To dobra myśl.
I naddźwiękowe megadopalacze!
Tak, naddźwiękowe megadopalacze.
Super! <laughs> Trzeba nam części!
Trzeba nam części!
O, czołem.
Czołem.
Co was sprowadza?
Chcemy poszperać.
A byliśmy tu pierwsi.
My byliśmy pierwsi. O. Tak, o to chodziło.
Tak, słusznie, tato. Bierz wszystko.
Oj, przepraszam.
Tato, patrz! Jakie wielkie opony!
O?
Weź je, tato!
Te opony są moje!
Nie, są moje!
Moje! Moje! O!
Tak, tak!
Tak! Opony są moje!
<laughs> Brawo, tato!
On żyje! On żyje!
Tato, gdzie są hamulce?
Nie martw się, nie będziesz ich potrzebował.
O, no dobrze.
Tato!
Dobrze wykonana robota.
Jest strasznie twardy.
Potrzebujesz mniejszej przyczepności i większej mocy.
Spadaj, robalu.
Nie bądź koszmarny. Jakieś pomysły?
Tak! Potrzebujemy skrzydeł.
Skrzydeł?
Tak, jak u wróżki.
Nie ma mowy.
Już jest! Już jest!
O!
Ha, ha! Teraz na pewno wygram!
Moja córka zawsze wygrywa.
Kupiliście go w sklepie! To oszustwo!
Wcale nie! Zazdrościsz mi! Mój gokart ma silnik, układ kierowniczy ze wspomaganiem, elektryczne szyby, podgrzewane siedzenie. Wymieniać dalej?
Nie musisz! Ty oszustko!
Ha! Oszukują przegrani, a ja jestem zwyciężczynią!
Przypomnij, co mówiłeś o skrzydłach.